Dzisiaj doszedł jeszcze jeden napastnik. Wydawało się, że w tym czworokącie między wami, Sebastianem Szymańskim, między Karolem i Arkiem będzie więcej jeszcze sytuacji, będziemy jeszcze groźniejsi. Tymczasem w tej pierwszej połowie zabrakło takich sytuacji jak później po zmianie stron, a też niestety kolejne wrzutki Mołdawian okazywały się niezwykle groźne. Skąd taka niedokładność i nerwowość w tej pierwszej odsłonie?
Ciężko powiedzieć, na pewno weszliśmy w to spotkanie źle, za bardzo nerwowo graliśmy tutaj na, na swoim stadionie, przy swoich, swoich kibicach, także nie wiem skąd, skąd ta niepewność się pojawiła i musieliśmy dostać gonga, żeby gdzieś później się przebudzić, a i tak wiadomo, mecz trwa dziewięćdziesiąt minut, nawet z doliczonym czasem gry troszkę więcej, także na pewno jeżeli nawet dostajesz gola, to i tak masz wystarczająco dużo minut, żeby ten rezultat później naprawić, no ale niestety były sytuacje, brakowało skuteczności w niektórych sytuacjach, lepszego zagrania i tutaj tkwi problem.
Powiedziałeś, dostaliśmy gonga, którego już w tych eliminacjach. To, co też podkreślają nawet obserwatorzy gdzieś z boku, z, z innych państw. Ta reprezentacja ma taką sumę talentu, indywidualności, ogrania w ważnych drużynach, no, że jednak tego typu spotkania, nawet przegrywając na początku zero do jednego, powinna odwracać.
To, to samo powiedziałem, no właśnie mamy tyle jakości, nawet jeśli dostaniesz gola, później masz wystarczająco dużo czasu, żeby, żeby wyrównać, a później strzelić gola na, na wagę trzech punktów, także tutaj <laughs> można mówić o jakości, o tym, ilu mamy super zawodników, jak dobrze gramy w klubach, no ale w reprezentacji ostatnie czasy no to są bardzo ciężkie i te eliminacje to pokazują, że, że nawet jeśli e, inne drużyny pomogły, tak jak Albania w, w tamtym poprzednim meczu, no to, to my z tego nie korzystamy i sobie sami e, kopiemy dołki, także tutaj trzeba będzie przyjechać na następne zgrupowanie, wygrać mecz, później liczyć na to, że Czesi się potkną, no ale e, może będą te baraże, także wierzymy w to, że pojedziemy na Euro, no ale tutaj nie można tylko gadać o jakości, o tym, jacy dobrzy jesteśmy w klubach, tylko jak się przyjeżdża na reprezentację, żeby tworzyć też drużynę i, i skleić to wszystko, bo, <laughs> bo, bo, bo jest z czego.
dwadzieścia strzałów w tym spotkaniu, siedem jeden w celnych. Zabrakło tej determinacji w wykończeniu, w ostatnich, w ostatnim dotknięciu.
Ostatnie podanie plus strzał, no to, to, to przy tym, że dwadzieścia strzałów oddajemy, no to coś musi być nie tak, jak strzelamy jednego gola. I tutaj myślę, że jeszcze z pięć sześć strzałów można było spokojnie oddać przy, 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 przy tym, gdzie, gdzie, gdzie to podanie decydujące byłoby lepsze, nie? Także e, tutaj coś tam kreowaliśmy, no ale e, <laughs> tylko jeden gol.
Dziękuję bardzo. Piotr Zieliński.